Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Menelcrafta i dziś poszukamy Corrupted Shardsów, czyli takich małych elementów, dokładnie takich jakby ząbków, i potrzebujemy ich, żeby zrobić Corrupted Stone'y, a z Corrupted Stone'ów robi się, uwaga, Divine, nie, Mysterious Clock, a on pozwala nam na przyzwanie pierwszego bossa z Divine RPG. Nie wiem, co to jest za boss i muszę troszeczkę poczytać, ale tak czy inaczej dzisiaj schodzimy do jaskini tylko po to, żeby go poszukać. Nie bossa, żeby poszukać shardsów. Myślałem, żeby może poszukać twierdzy, ale stwierdziłem, że mi się nie chce tak biegać. I w sumie, no do endu. No jak zawsze trzeba ziewnąć na odcinku. No to nieważne. No i tak, no. Wyruszamy dzisiaj w teren. Idziemy szukać Corrupted Shardsów. Właściwie to czegoś, co nam je dropnie. Dropią je takie mobki różne. Widzieliście już wiele razy. Na poprzednim odcinku na przykład, jak testowaliśmy te nowe enchanty, no to tam mogliśmy zauważyć ich dość sporo. Więc jeśli nie znajdziemy ich tutaj, jeśli nie cierpliwicie się co do tego, kiedy je znajdziemy, no to najzwyczajniej w świecie możecie się po prostu cofnąć do któregoś z tamtych odcinków, jeśli nie oglądaliście ich jeszcze i będziecie wiedzieli, jak to wygląda. Tak czy inaczej ja muszę znaleźć jeszcze jeden lub dwa takie shardsy, żeby później poskładać to w jedną dużą całość. No a potem muszę się doedukować w zakresie tej modyfikacji, jak to wszystko wygląda z wezwaniem tego bossa i ile on ma życia, jak się z nim walczy i tak dalej, i tak dalej. O, dobra. Mamy to. Ile? 22. Tyle, co mam w domu. <laughs> O, jak dużo. Super. Dobra. Ale to spójrzmy jeszcze, co się robi z tych Corrupted Shardsów. Corrupted Shovel, Corrupted Maul. O kurde, mocne to jest. 13 to ma 15. Ale drogie. Corrupted Pickaxe. To mnie kusi, żeby ten kill-off zrobić. Na pewno będzie lepszy niż ten Realmite'owy, ale na razie nie jesteśmy na takim etapie, żeby nas było w ogóle stać na takie rzeczy. Więc myślę, że możemy sobie to odpuścić. No i przy okazji możemy sobie pobiegać jeszcze po tych cave'ach, a może znajdę coś, co będzie przydatne w jakikolwiek sposób. Chociaż no nie wiem, czy coś nam się tu może przydać. Czy żelazo, diaksów mamy dużo.
Myślałem też, żeby zrobić odcinek zrobienia dróg w naszej wiosce, ale stwierdziłem, że to będzie nudne, bo kogo interesuje budowanie dróg. Tak czy inaczej, no, tropikalna rybka. Właśnie, trzeba będzie załatwić jeszcze to akwarium kolejne na te moje rybki. Po co mi akwarium, jak mam ocean? Dobre pytanie. I czemu ziewam na każdym odcinku? To jest jeszcze lepsze pytanie i bardzo chciałbym poznać na nie odpowiedź. Dlaczego właśnie tak jest? Powiem wam w ogóle, że moje zarobki z YouTube'a całkiem ładnie podskoczyły, bo mimo to, że nie streamuję, no to i tak są większe niż przez ostatni czas. Jak część z was wie, no to po mojej operacji nogi bardzo mocno kanał dostał po dupie. W zasadzie to myślałem, że wszystko padło. No i przez jakiś czas miałem na streamach po naprawdę, nie wiem, dwie osoby na całego streama się zdarzało. Ale teraz już chyba będzie lepiej, jak wrócę ze streamami. Dzisiaj planuję zrobić streamka z CS-a. Byłoby bardzo fajnie. Dawaj perły gnoju. 3. Może być. O. Coś tam jest? Nie, to tylko woda. Okej. No wracając, no to ja dzisiaj planuję w ogóle pierwszego streama na nowym sprzęcie. Odkąd zupgrade'owałem komputer. Komputer zupgrade'owałem w kwietniu. Mamy połowę lipca. I to jest trochę przykre, że tak bardzo olałem CS-a. Ale potrzebowałem przerwy. Też przy okazji potrzebowałem przerwy, bo ta gra mnie stresowała. Podnosiła mi ciśnienie niepotrzebnie i myślę, że na dobre mi taka przerwa wyjdzie. Jak zawsze trzeba sobie ziewnąć. No i przy okazji też czekam na Source'a 2 do CS-a. To też będzie bardzo fajna sprawa, bardzo fajne te skiny będą wyglądać, one pójdą w górę. Więc też się zastanawiam, czy czegoś nie sprzedać, czy może sobie pozostawiać jednak. Chociaż ja raczej zostałbym przy opcji, żeby je zostawić. Ja się bardzo przywiązuję do takich rzeczy. Mimo to, że mogę zarobić na tym grube pieniądze, no to ciężko jest mi to sprzedać. Nie wiem dlaczego. No ja już tak mam, że ja jestem osobą, która się przywiązuje do takich rzeczy, jak większość z was wie. Miałem kupować Subaru, ale najpierw muszę sprzedać Focusa i teraz jak już przyszła pora sprzedaży, to szczerze ciężko jest mi się z nim pożegnać. No ale to nieważne, to na prezesa zostaje. O, właśnie, co do prezesa, to ja muszę tam zacząć więcej filmów wstawiać, bo mam nagrane chyba z 3 filmy i nic tam nie wrzuciłem. I strasznie olewam ten kanał, ale no czasami tak jest, że ciężko jest się za coś zabrać i mimo to, że mam coś gotowe, To trzeba ziewnąć. To nie mam motywacji, żeby się tym zająć. Nie wiem dlaczego. No, ciężko jest po prostu się skupić na dwóch kanałach. Może też spodziewałem się czegoś innego. Wymagają od siebie dużo więcej na pewno niż ten kanał prezentuje. Prezentują naprawdę niewiele. A chciałem, żeby to było po prostu arcydzieło, idealne i nie zadowala mnie efekt, do którego doszedłem. Więc no, albo będę dalej nad tym pracował, albo nic się nie zmieni i będę niezadowolony, nie? Więc tylko tyle mi pozostało. Wam pozostało czekać, próbować mnie motywować do roboty i tyle, nie? W ogóle nie wiem, po co ja to żelazo jeszcze zbieram. Z tym żelazem sram. A powiem wam, że chciałbym, żeby zabrakło mi materiałów. Bardzo bym chciał. Mam pomysł w ogóle już na dwie kolejne serie z Menelcrafta. Czy tam właściwie wtedy to będzie Minecraft. Czy będzie taki typowo Menelcraft, to będzie coś trochę innego. Ale mam te pomysły. Tak czy inaczej, na tą chwilę chyba wolałbym zakończyć tą serię, niż prowadzić dwie z Minecrafta naraz, żeby mi się później to wszystko nie poplątało. Myślę, że tak będzie prościej. No a też przy okazji za dużo mogłoby być tego Minecrafta na kanale, zresztą i tak już jest moim zdaniem za dużo. Ale jeśli robią takie wyświetlenia w porównaniu do wszystkich innych rzeczy, no to jednak trzeba się na tym skupić. Co do Arka. Arka mi się zmontować nie chce ostatnio, chociaż biorę się za odcinek kolejny. Będzie chyba oswajanie Brontozaura. Plus jeszcze cały czas próbuję się umówić z Mikołajem na nagrywki z Sons of the Forest, ale z nim to jest ciężko, bo umówiłem się z nim ostatnio kilka razy już i nie przylazł debil. No i niestety, no tak to z nim jest. Kiedyś nawet coś od niego chcieliście. Pamiętam, zaczęliście do niego pisać na Discordzie i narzekaliście, że nie odpisuje. On wam nie odpisze, on ma to w dupie. I to jest taki typ człowieka niestety, no, z którym można się umawiać na milion rzeczy, a finalnie i tak gówno z tego. Więc złota rada na przyszłość, drodzy widzowie, nigdy nie polegajcie na innych, bo się nie opłaca. Ale fajna rybka. A, zapomniałem, że ja mam w ogóle to oddychanie pod wodą, więc ja sobie mogę tu pływać ile chcę. Czy coś tu jeszcze jest fajnego? Chyba nie. Ej, trzeba ziewnąć. Jak zawsze. Nie, serio, ktoś powinien zacząć liczyć ziewnięcia moje. Ale mógłbym kogoś wynająć, żeby i mu płacić za to, nie?
Uuu, jak to szybko kopie kobla. Nie widziałem tego kilofu facji jeszcze chyba, czy kilofa. Cholera wie. Normalnie jak netherrack. To jest wydajność ile? Wydajność 5 i haste 3. Pięknie. No jakiej ja jestem wysokości? 35. To jeszcze troszeczkę. Pytanie też, co byście chcieli, żebym ja porobił w bazie, bo no dla mnie obecnie no to budowanie i rozwój tej naszej osady, ale nie chcę tego samego cały czas wam wrzucać. Chciałbym wrzucać różne rzeczy. Na pewno też chciałbym pójść na jakieś dungeony w niedalekiej przyszłości, ale to też moim zdaniem musi troszeczkę odczekać, dlatego że jednak najpierw chciałbym sobie wybrać Ender Dragona. Chciałbym się tym zająć w pierwszej kolejności. No panie szkielet. Dobra, dajcie mi spokój. No, ta wieża chyba tak paskudnie nie wygląda, nie? Tam jest nasz ogródek piętrowy, w którym do dzisiaj zwierząt nie ma. Jest Jungle Spider. Był Jungle Spider. 15 Jungle Shardsów. No i tego Jungle Maula chyba mógłbym zrobić. Maczugę dżunglową. Zobaczmy tylko, jakie to ma statystyki. Jungle Rapier 16 damage ma. To ma 15. 16, 1,4 szybkość, to ma 1,6 szybkość. To jest różnica, ale za to zatruwa na 4 sekundy. No to jest też kolejna zaleta tego. Chociaż nie wiem, czy zatrucie na 4 sekundy ma jakiekolwiek znaczenie, no bo to jest tylko 4 damage'u i jakbyśmy walczyli z czymkolwiek silniejszym, no to nie wiem, to później nawet mu te, nie wiem, 10 punktów obrażeń gówno zmieni. I tutaj też trzeba pooświetlać. To właśnie ja lubię w nocy oświetlać, bo wtedy bardzo dobrze widać, gdzie trzeba dać pochodnie, a przy okazji też respią się potwory, które no właśnie uświadamiają nam, że jeszcze więcej tych pochodni trzeba. A chciałbym, żeby ta wyspa w przyszłości była oświetlona cała w 100%, żeby to była jednak taka wioska, w której żaden villager nie będzie mógł się czuć, nie będzie mógł, czy nie będzie musiał. Nie wiem. Wioska, w której żaden villager nie będzie czuł się zagrożony, może tak. W ogóle wybaczcie mi, że dzisiaj taki ospały jestem, ale jest tak gorąco, że jak zawsze umieram. Jest, uwaga, 33 stopnie. Było 35 dzisiaj. Nie polecam Zielonej Góry. To jest najbardziej gorące, najgorętsze miasto w Polsce. Nie polecam. Do dupy jest.
Ale ogólnie fajne miasto, lubię. Tylko gorąco tu. I deszcz nigdy nie pada. Dobra, idę spać. Nasza postać w Minecrafcie idę spać, a ja idę się schłodzić, więc mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia. No i cześć.